Witajcie, z tej strony TheRealSliwka. To jest trzeci odcinek z gry Super Mario Sunshine. No i dzisiaj kontynuujemy sobie Bianco Hills. Mam nadzieję, że dzisiaj skończymy. Także mamy scenariusz numer sześć. Sekret brudnego jeziora. Zobaczymy. Troszeczkę się pobrudziło to jezioro od czasu naszej ostatniej wizyty. I musimy wejść tam do tej dziury. Czekajcie. O, spójrzcie na ten skok. Fajnie, prawda? Jasne. Okej. W ogóle dzięki, że e, oglądacie moje filmiki, w sensie szczególnie Super Mario sześćdziesiąt cztery, ten najnowszy. W jeden dzień zdobył ponad sto sześćdziesiąt wyświetleń, co jest w ogóle jakieś niemożliwe moim zdaniem. Było niemożliwe do teraz, ale dzięki, że wam się udało. No i co, mostek naprawiony, więc można sobie łatwo przejść. Kurde. Ale właśnie w tych starych grach Mario trzy D właśnie widać to, jak, jaki Mario jest wrażliwy. Na przykład jak się w ścianę wbiegnie za szybko, no to wtedy Mario się uderza w ścianę. Szczególnie to widać w Mario sześćdziesiąt cztery. Mario Sunshine no też trochę, ale już nie tak bardzo. Okej. Eee, to co, zrobimy sobie triple jumpa. Tylko jak się robi triple jumpy? Jakoś tu jest na pewno inaczej sterowanie. Okej. Oberwę raz, ale to... Daj Mario, wyskocz z tej wody. Okej. Dobra, opanowane mniej więcej. No i co i mamy? No okej, nie zdążyłem zabrać. Ale dobra. <laughs> Znowu mamy poziom bez FLUDD'a. Zobaczcie. A tym razem jest on troszkę bardziej skomplikowany, więc no troszeczkę już się boję. Ale <laughs> mam nadzieję, że nie będzie tragiczny jakiś. Czyli musimy skakać na te platformy w odpowiednim czasie. Okej. Na razie to trudne nie jest. O, i one-upa mamy w łatwym miejscu, w bezpiecznym.
Teraz się możemy od ściany odbić, tylko że spadłem, więc musimy na tej platformie wylądować. O, możemy się odbić akurat, no dobra. Okej. Super. Okej, to nie było do przewidzenia. Okej, lepiej tu nie skakać. Taka moja rada, ja tutaj skoczyłem odruchowo, ale lepiej nie. Uwierzcie mi. Okej, no ale to sobie tutaj przeskoczymy. O, teraz dwie strony jednocześnie się obraca. Okej, one-upa możemy sobie zignorować na razie. Ale na szczęście Mario się nie ślizga, tak? Więc jesteśmy bezpiecznie na górze znowu. Znaczy znowu, no po prostu jesteśmy na górze. I teraz tak. Jak się to teraz odwróci, to skaczemy. Teraz powiedzmy, że tam. Teraz tam. <laughs> Nawet nie skoczyłem. Okej, od samego początku. Aż kurde. Mario, no skacz! Czy mi się przycisk coś... Pewnie mi się coś z przyciskiem stało, no chociaż no... Nie no, normalnie mogę skakać, no to co jest? Ja nie mogę. Dobra. E, także to jest dosyć trudny level. Szczególnie jak się powróci do gry po długim czasie. Okej, teraz tam. Oj, to było dobre akurat. One-upa sobie zabieramy. Tutaj w sumie też można... Nie, nie, nie. O! Ej, w sumie to łatwiej chyba jest... Czekajcie. Łatwiej chyba tak, nie? Na górę. O, no. Jasne, że tak. Dobra, już teraz powinno być tutaj łatwiej. Ponieważ mamy to już bardziej... No napra... Ja nie mogę. Ale strasznie głupie jest w tej grze to, że jakby Mario zapomniał, jak się robi long jumpy. Nawet tu nie można kucać. Wyobraźcie to sobie? W pierwszej grze dosłownie Mario, Super Mario Bros. Można było kucać. Okej, no to... Fajnie. Dobra, po prostu teraz wam wytnę tą nieudaną próbę, te nieudane próby i pokażę wam udaną, no chyba że to jest ta.
Okej, jestem z powrotem na górze, słuchajcie, i straciłem wszystkie życia, więc miałem ekran game over. Mam nadzieję, że teraz mi się uda. Okej, właśnie to chciałem zrobić wcześniej. Dobra. Już. Okej, także udało się. Fajnie. Na sam początek gry dosyć trudny, tru, e, trudna plansza, trudny scenariusz. Ale na szczęście się udało, więc tutaj jestem spokojny. Toady tutaj się cieszą. No i lecimy. Okej. <laughs> Nieźle. Następnym jest Shadow Mario na wolnym wybiegu. <laughs> Okej. <laughs> Okay. Musimy go złapać. Musimy go złapać. Ej, ej, Mario. Możemy go w ten sposób tutaj e, torturować. Już, złapany. Hej. Zapamiętam to sobie. Okej, łatwy shine. Mniej niż minutkę na pewno. No i lecimy ostatni. Ósmy. Oczywiście w tej grze też jest sto monet. Shiny za sto monet, ale one są już bardziej skomplikowane niż w Mario sześćdziesiąt cztery. Więc nie będę ich na razie robił, zostawię sobie na koniec. Okej, czerwone monety z jeziora. Czyli mieliśmy w wiosce, a teraz mamy nad jeziorem. Także udajmy się tam jak najszybciej. Czyli mamy na co czekać właściwie. No i skoro już tak szybko nam to idzie wszystko, to na koniec odcinka jeszcze pochodzę sobie trochę po mieście i zobaczymy, co tam można zrobić. Bo tak to gramy same poziomy, ale po mieście też wypadałoby połazić trochę. E, Okej, ładny skok. Okej, super. Dobra, jeden na osiem. To będzie dwa. Okej. Misnąłem niestety. Ale te pajączki mogą mnie podbić, z tego co pamiętam. O, okej, to dosyć wysoko. Tylko wylądować na monetce, dobra. No mniej więcej wylądowałem. Czyli musimy je tak jakby wodą tutaj prysnąć i...
I się wystrzelić. Tam nie dolecę. Kurde. O, złapałem się liny. Świetnie. To mi ułatwi. Okej, to już mamy trzeci. Trzecią monetkę, znaczy. Aj. O nie, tylko że tutaj te, ten wiatr jest na górze. Nie, no i właśnie. Twórcy bardzo lubią właśnie dodawać takie rzeczy, które wkurzają mocno. Dobrze, że już w obecnych grach Mario tak nie jest, bo... Kurde, o kurde. Pajączku! Ej, zaraz. Czy on mi może faktycznie zrobić jakąś krzywdę, czy tylko jest takim pasywnym przeciwnikiem, co mi bardziej tylko pomaga. O, dobra, <laughs> kolejna monetka namierzona. Świetnie. No i teraz tutaj kolejna. Uwaga! O, o dobra, myślałem, że spadnę, ale na szczęście nie. Szczęście tak się nie stało. I mamy tutaj jeszcze niebieską monetkę. Oj, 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 oj. Ale żeś Mario wylądował w tej wodzie. Ale jest monetka pod wodą. Nawet tu zobaczcie, nie mogę dosięgnąć. To weźmy tą pod wodą na początku. Okej, tak się tu dziwnie trochę pływa przyciskami. Ale nie szkodzi. Najważniejsze, że mamy monetkę. Ground pound. Świetnie. Właśnie, na liny, na liny. Jest monetka też pod mostem, którą sobie też zdobędziemy, bo to nie jest problematyczne. O kurde, mi się przyciski pomyliły. Chciałem Z L wcisnąć, a, Z, a L wcisnąłem po prostu. Dobra, zapisz. Nie muszę się... Nie, nie muszę trzymać B. Dobra. Okej. No to teraz rozejrzmy się. O, tam są dwie w ogóle. Tak troszkę dalej od jeziora. Ale są te stworki na palmach, które no <laughs> niestety są dla nas niemiłe zbyt. Okej, okay, ale tutaj sobie to zabieramy. Mogę nawet pierwszą osobową kamer- pierwszoosobową kamerkę na linię aktywować, więc super. W ogóle <laughs> co to za pierwszoosobowa kamerka, jak samego siebie widzę. No, śmieszne. Taka no prawie pierwszoosobowa, taka półtora osobowa <laughs> kamerka. Ej, coś tam wyskoczyło. Bananki.
Okej, co dalej? Może tutaj... Monetki. Świetnie. Oj, oj, oj. Ty. O, jeszcze ten mnie tutaj chciał. No, położył się przecież na ziemi. Już widziałem, widziałem, wy widzieliście. Zostało to wszystko nagrane. O tak! Jest druga dysza. Okej. Jest to dysza, mianowicie rakietowa. E, przytrzymaj Z R i wystrzel się w powietrze. Okej, zapiszmy. I teraz chyba będziemy mogli w Delfino Plaza aktywować tą dyszę. To więc jest to spore ułatwienie. Więc dzięki tej dyszy będziemy mogli zdobyć monetkę tamtą, której się nie udało. Jeszcze musimy jedną znaleźć. Zobaczcie, teraz mam te dwie. Haha. Perfekcyjny timing. Nie zdążył mnie złapać ten duszek, no. Szczęście. Okej, jedna jest, zobaczcie, na samym szczycie wiatraka. Ale chciałbym jeszcze zdobyć tą dyszę, której nie zdobyłem wcześniej. Tą w szarym pudełku. Ale nie wiem, czy będzie ona dostępna w tym scenariuszu. No zobaczymy, zobaczymy. Okej. Ale łatwizna. Z tym power-upem to jest po prostu pikuś. Okej, może uda się z, z wiatraka zeskoczyć na tamtą monetkę. I przy okazji zobaczę, czy jest tam ta dysza jedna. Okay, to poczekajmy sobie tutaj. Eee, no niestety nie ma. Kurczę. No to trzeba będzie albo wrócić po to, albo po prostu poczekać na następny scenariusz. O, to z niego też dostajemy monetkę, więc no jakby spoko, spoko, zabiorę. Jak dajecie, to zabiorę. I teraz, gdzie była ta monetka? A, ona nie jest na wiatraku, tylko wysoko po prostu nad liną. No dobra, no to zróbmy skok wiary. Tylko, o, dobra, na linę, na linę. Nie, nie trafiłeś, Mario. Ale raczej nie ma to problemu, gdyż... Oj, ej, trochę wysoko to jest. Wyżej niż się spodziewałem. <laughs> No serio? Żadnej z tych linek nie dotknąłeś? No się dotknął, ale się puścił od razu. Bo chyba trzymałem Z L. No, no właśnie. No i tutaj się wystrzeliwujemy. Aha, tylko że muszę skoczyć jeszcze. O kurde, zaraz mi się woda skończy. <laughs> Dobra, to weźmy najpierw tamto. O nie, jeszcze ten, serio? Dobra. No, dobra. Załatwiony skillowo, proszę bardzo. Nie, no nie. Dobra. <laughs> No i nawet tam nie doskoczyłem. Czy pajączek mnie też wysoko wybija? Tak wysoko jak rakieta. Ojej, ojeju. Nie, naprawdę w tą dziurę. Dobra, ale pajączek. Czekajcie, muszę pajączka tutaj zdenerwować troszeczkę. Jeszcze raz może, pajączku. A co jak? Co jak aktywuję go na... Czekajcie. Skoczę. No, czekaj. Skocz na niego. Wow! Okej, przynajmniej się jednej linki złapałeś, Mario. Niezmiernie mnie to cieszy. Nie będę ukrywał. No i... Musimy się z tej liny wybić i tak, więc monetkę tak czy siak zdobędziemy. I teraz tylko wystrzelić się? A no tak, musimy wyskoczyć. No tylko, że trochę trudno. Ale jakbym dał radę stąd, a nie dam rady, to by było świetnie. Nie no, trzeba jakoś od początku tam się... Ojeju, Mario, serio? Ja czasami nie wierzę, że Mario... Że kiedyś gry Mario były takie trudne, a teraz są takie proste. To jest dosłownie początek gry, ludzie. I to już jest takie skomplikowane. No dobra, nie spadłeś. To jest jakieś osiągnięcie. O! Ej, złapałeś się, kurde. Mario. Nie poznaję cię. No ale czemu teraz się nie łapiesz, Mario? Naprawdę. No co ja mam zrobić, żeby on się złapał? No i, <laughs> ja nie mogę. No Mario, dawaj. Mario! O, dobra.
No wreszcie. To tam na górę. Znowu. Jeszcze jakby kamerka była stabilna, to już po prostu byłbym mega zadowolony. Okej, teraz, żeby to się udało, trzeba po prostu nic nie robić i lecieć sobie w przód. No i po prostu. No i pięknie, monetka zdobyta. Teraz tylko na linę. E, tak, na linę. Rany. Mario nie spadł z liny. Okej, monetka jest tutaj. Ty. Nie! Zatrzymaj się! Nie, no co ja zrobię? Teraz wyskoczę. Zatrzymaj się. Nie, już byłem tak blisko. Nie. No nie, po prostu nienawidzę się, to naprawdę. Czemu twórcy w ogóle coś takiego wprowadzili? Dobra, dawaj na górę, dawaj na górę. No i teraz jeszcze raz powtarzamy najłatwiejszy trik w grze. Stój na wprost. Wystrzel się. I ciesz się życiem. Ja nie mogę. No, jeszcze mnie tutaj ten pająk tutaj denerwuje, no. Co za pająk w ogóle? No. Nie, to nie ma sensu. My już chyba nie zdążymy po mieście pochodzić. Chociaż nie, no jeszcze trochę czasu jest. Więc nie traćmy wiary, nie traćmy wiary. Czekajcie. O tak! No i to ja rozumiem, słuchajcie. No i teraz znowu. Najgorszy koszmar. Czyli muszę z brzegu wyskoczyć. Albo nie, bo muszę... Ja wiem, co muszę zrobić. Mario, nie możesz po prostu małego kroczku zrobić przed siebie. O! Dobra. Prawie przestrzeliłem. No nie! Nie! Ja nie mogę, Mario, ty jesteś, kurde, niewiarygodny. Ja nie wiem jak... O, nie, no złapałeś się! Czemu się puściłeś? O, super. Dobra. <laughs> Oj, coś czuję, że to będzie śmieszna seria. Dobra, jak już tą technikę mamy wymasterowaną, no to to powinno pójść bez zarzutów. O, w prostej linii idealnej. Teraz tak, pewnie, ground pound. Tu jeszcze taki jakiś wzmocniony. Teraz tak, patrzymy kamerką. W ogóle potrzebuję do tego rakiety? Aha, nawet nie potrzebowałem do tego rakiety. No to ja jestem po prostu... Jestem niewiarygodny. Czekaj, Mario, możesz się tam ustawić? Świetnie. Dobrze. Dobrze. Nie. Ja. No. Łacha! Sejwujemy grę. No i co? Zobaczmy jeszcze, czy możemy coś tam zrobić, czy jest jakiś nowy scenariusz. Wydaje mi się, że nie. Ale wskoczymy dla pewności. Właśnie, możemy sobie jeszcze zdobyć e, tamtą dyszę jedną specjalną. No nie, już wszystko mamy zrobione. Więc tutaj wejdźmy sobie Secret of the Dirty Lake i zdobądźmy to, czego potrzebujemy. I zdobędziemy potem jeszcze jeden łatwy shine na mieście. Także tutaj to już speedrunujemy sobie, bo nie ma co tutaj czekać. Dobra. No i piękne skoki, Mario, właśnie tak. Właśnie tak ma być. Żeby być dobrym, trzeba po prostu ćwiczyć. Ja już to kiedyś sobie wyćwiczyłem, ale zapomniałem. Jakoś właśnie to Mario Sunshine było dla mnie takie... No tak, odbierało mi chęć do gry, po prostu ta trudność. Ale no trzeba sobie z tym radzić jakoś. Kiedyś ludzie sobie musieli z tym radzić. Okej, jest pudełko. Teraz tak, robimy tam taki skok nazwany spin jumpem, który powinien nas zaprowadzić jakoś sensownie? Ej, to było sensowne dosyć. To było całkiem sensowne. Złapcie Mario krawędzi. Teraz tak, żeby tam nie aktywować tej strefy, zdobyłeś dyszę turbo. Przytrzymaj Z R i zoom! No i save and continue, wiadomo. Zapisane. Mogę wam to pokazać, ale tutaj to za wiele nie, nie da.
Dobra, wyjdźmy sobie stąd. I powinniśmy mieć już tą dyszę tutaj za nami, za posągiem. O, dobra. Aha, no, nawet tego tu nie ma. No to po co ja to w ogóle <laughs> robiłem? Dobra, no mamy zaliczone mimo wszystko. Poszukajmy, może coś będziemy mogli zrobić. Takie jest duże dosyć to miasto. Takie jak na gry wideo oczywiście. Takie stare. Oczywiście ta gra nie mogła pomieścić jeszcze większego. Z wiadomych względów. O, zobaczcie. Tu jest takie pomieszczenie specjalne. Zniszcz wszystkie skrzynki w trzydzieści sekund, żeby wygrać nagrodę. Chcesz spróbować? Tak. O, i się zaczęło już, dobra. Czekajcie, czekajcie. Ja nie mogę. Jakby... No jakby jak ja mam to zrobić, no? Jak Mario nawet na tę skrzynię nie może wskoczyć. Dobra, już mi tutaj czas. No naprawdę. Bo ja mogę po tym... Tak, mogę. No to, to tak będziemy robić. <laughs> Co to było? Jeszcze raz. Poćwicz i spróbuj ponownie. No dobra. No to ćwiczymy. Albo wystarczy po prostu skoczyć. O tym nie pomyślałem. Czemu Mario side flipa nie umie zrobić? Ja nie mogę, jaki to jest po prostu. No dawaj, jeszcze raz. No co, poćwiczyłem już. O, dobra, wystarczyło wyjść i wejść, dobra. To jeszcze raz, dawaj. Dawaj. Ta. Czemu nie mogę? O, dobra. Dobrze. Dawaj, rób te salta, Mario. Dobra. Ja nie mogę. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie zdążę, ale... Okej. Już poćwiczyłem, próbuję ponownie. Witaj, jak ty to szybko naprawiłeś, gościu? Dobra, gadaj ze mną. Gadaj ze mną. Tak, chcę spróbować. Dawaj. Super. Dwie na raz? <laughs> Oczywiście. Po co dwie raz, jak można zero, nie? O, tutaj ładnie dwie na raz poszły.
Bo czasami wcisk- jak wciskam Z L, to się coś z kamerą dzieje. Zamiast Mario, żeby Ground Pounda robił. Okay, dwie skrzynki i siedem sekund. Nie, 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 nie. Ja nie mogę. Wiesz co, gościu? Dobra, wiecie co? Ja już będę kończył odcinek, bo dzisiaj naprawdę się wkurzyłem. Przez Mario Sunshine, więc e, <laughs> jeśli chcecie spróbować sami, no to spróbujcie przejść, ale no ja muszę poćwiczyć, jak widać. Ja jeszcze muszę poćwiczyć. O, to był, to był na przykład fajny skok, ale wiecie. Czasami po prostu działa wciskanie losowych przycisków, jak to za malucha się grało, nie? Wszystkie przyciski losowe. O, nawet tutaj mapę włącz. O, ej. Ty, o tym nie wiedziałem wcześniej. <laughs> Odkryłem nową rzecz. Dobra, ale dzięki za oglądanie. Jeśli odcinek wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja zobaczę się z wami w następnym odcinku na moim kanale. Cześć!